Cześć, witam na kanale Ninja Trade. Dzisiaj pokażę handel, jak ja handluję, tak. Także pokażę, ile transakcji można zrobić za jeden handel, tak, zyskownych. Także proszę o subskrypcję kanału i zaczynamy. Dobrze, teraz jestem na Pocket Option, tak. Handlujemy na Pocket Option i prowadzimy analizę techniczną na TradingView, tak. Zawsze prowadzimy analizę techniczną na TradingView, żeby zobaczyć, bo to jest narzędzie takie, no jest lepiej prowadzić, naprawdę lubię prowadzić analizę techniczną na TradingView, nie prowadzić na Pocket Option. Dobra, już mam pierwszą parę walutową, tak, otworzymy transakcję na tej parę walutową, sprawdzamy, jaki jest procent wypłaty, tak, jeżeli procent wypłaty jest normalny, to można handlować. Dobra, 100 dolarów wyżej 3 minuty. Dobrze, dlaczego wyżej 3 minuty, teraz już powiem. Zwróćcie uwagę, tak, na co można zobaczyć na wykresie. Mamy tutaj poziom wsparcia, tak, mamy poziom wsparcia, którego cena teraz dochodzi do takiego małego poziomu wsparcia. Dlaczego? Dlatego, że wcześniej cena była odwrócona na tym poziomie, zwróćcie uwagę tutaj, tak? I teraz znajduje się, zwróćcie uwagę, tak, jest trend spadkowy, ale w ogóle, gdzie ta cena teraz znajduje się na poziomie wsparcia, wskaźnik RSI pokazuje inny kierunek, tak? Nie idzie w górę, a idzie w innym kierunku, co pokazuje konwergencję, gdzie jest rozbieżność między wskaźnikiem i wykresem, tak? Co pokazuje, że naprawdę w tym miejscu może być korekcja wyżej, tak? Od tego poziomu cena będzie odwracać się, a na wskaźniku RSI na 5-minutowym wykresie można zobaczyć, że cena jest wyprzedana, co daje rozumienie tego, że naprawdę od tego poziomu może być korekcja wyżej, tak? Bo wskaźnik RSI pokazuje wyprzedanie, mamy poziom wsparcia, na którym cena teraz znajduje się i będziemy czekać od tego poziomu odwrócenie i cena pójdzie w korekcji wyżej, tak? Zawsze handlujemy od poziomów, tak, lub to poziom wsparcia, lub to poziom oporu na przykład, tak, i zwrócimy uwagę na wskaźniki, co pokazuje wskaźniki. Teraz wskaźnik RSI pokazuje wyprzedanie, znajduje się niżej 30, tak, co naprawdę daje taki sygnał do tego, że cena będzie iść w korekcję na tym poziomie. Dobrze, poczekamy na zamknięcie transakcji i pohandlujemy dalej. Dobrze, zwróćcie uwagę, zostało jeszcze trochę i teraz cena zamyka się w plusie, wszystko w porządku. I mam pierwszą transakcję, która zamyka się w plusie, tak? Jak i mówiłem, tak? Zawsze szukamy poziom wsparcia i oporu na przykład. Tutaj ja już widzę, że mamy poziom wsparcia. Od tego poziomu, tak, cena odwróciła się, tak, tak jak wcześniej była odwrócona, tak, już znamy, że kiedy handlujemy, wszystko co było wcześniej na wykresie może być powtórzone, tak? I teraz zwróćcie uwagę, wskaźnik RSI pokazuje wyprzedanie, tak, i od tego poziomu cena odwraca się. Mamy dwa wskaźniki, mamy wskaźnik RSI i poziom, który ukazuje, że naprawdę cena na tym poziomie może zmienić kierunek. Dobrze, to poszukamy innej pary walutowej, tworzymy transakcję na nowej parze walutowej, tak, już mam parę walutową i zwróćcie uwagę, co będziemy Jak będziemy handlować, tak? Otworzymy transakcję na tej parze walutowej. Ja już widzę, że mamy poziom, taki dobry poziom naprawdę oporu, tak? I otworzymy transakcję od tego poziomu oporu, pohandlujemy, tak? Dobrze, otworzymy 3 minuty niżej i zwróćcie uwagę, gdzie ten poziom i jak handlować od tego poziomu. Na wykresie można zobaczyć, że już mamy poziom oporu, tak? Już nie poziom wsparcia, a poziom oporu, kiedy cena szła w górę, tak? I już ma opór na tym poziomie. Wcześniej również cena była od tego poziomu nie przełamała ten poziom, tak? Pokazuje, że poziom ma siłę, tak? I teraz, kiedy cena dochodzi do tego poziomu, wskaźnik RSI również nie pokazuje tego kierunku, tego trendu wzrostowego, jaki jest na wykresie, tak? Co może naprawdę może zrobić wniosek, że od tego poziomu oporu cena może zmienić swój kierunek i iść w korekcję w dół, tak? Dlatego tworzyłem transakcję na spadek, bo jest takie trochę zatrzymanie na tym poziomie, co wskazuje, że naprawdę na tym poziomie może być zmiana kierunku lub jakaś korekcja w dół i kiedy już cena znajduje się na tym poziomie, to może czekać, że naprawdę będzie iść w korekcję. Dobrze, także poczekamy zamknięcie transakcji, zobaczymy, czy będziemy w plusie, czy nie. Dobrze, czekamy na zamknięcie transakcji, tak. Zwróćcie uwagę, że cena poszła trochę niżej, tak, od poziomu otwarcia, także czekamy, że naprawdę będzie zamknięta w plusie, tak, i będziemy mieć już zysk na tym poziomie. To jeszcze trochę, tak, kilka sekund i zwróćcie uwagę, tak, mamy plusa, wszystko w porządku, mamy transakcję zamkniętą w plusie, dobrze idziemy. I jak i mówiłem, tak, mamy ten poziom oporu, od poziomu oporu cena odwróciła się, tak, co pokazuje, że naprawdę ma opór tutaj, wskaźnik RSI ma małą rozbieżność między wskaźnikiem i wykresem, co daje rozumienie tego, że naprawdę na tym poziomie będzie ta korekcja, tak. Dobrze, zwróćcie uwagę, szukamy nowej pary walutowej, tak, i otworzymy transakcję na nowej parze walutowej. Już tutaj mam ciekawą sytuację, można tworzyć na tej parze walutowej. Szukamy na Pocket Option, sprawdzamy procent wypłaty, tak, postawimy 250 dolarów niżej, 3 minuty niżej. Dobrze, dlaczego niżej? Jeszcze raz zwróćcie uwagę, co mamy? Mamy również poziom oporu, tak, tutaj poziom oporu. Wcześniej również cena była odwrócona na tym poziomie, tak, zwróćcie uwagę. I wskaźnik RSI już nie pokazuje tego trendu, tak, cena nie kontynuuje wzrost na wskaźniku RSI, jak kontynuuje, jak idzie w trendzie na wykresie, tak, zwróćcie uwagę, tak, jest poziom, na którym cena odwróciła się. I również wskaźnik RSI pokazuje, że już nie ma takiego trendu silnego W tym kierunku i mamy małe takie, wyżej mamy taki poziom oporu, ale będziemy orientować się na pierwszy poziom, dlatego że na poziom, który znajduje się niżej, cena była odwrócona dwa razy wcześniej, tak? I teraz będziemy czekać korekcję na tym, ale jeżeli będzie minus na pierwszym poziomie oporu, tak, to będę robił pokrywanie na poziomie wyżej. Ale teraz zwróćcie uwagę, tak, był trend wzrostowy, mamy poziom oporu, wskaźnik RSI również pokazuje rozbieżność między wskaźnikiem i wykresem i mamy jeszcze jeden taki sygnał, tak, na tego, że na tym poziomie cena może odwracać się i iść na spadek, tak, bo mamy naprawdę taką rozbieżność i czekamy korekcję od tego poziomu, tak. Dobrze, to jeszcze raz poczekamy zamknięcie i zobaczymy, czy będziemy w plusie, czy nie. Dobra, zostało jeszcze trochę, czekamy na zamknięcie transakcji i zobaczymy. Już zwróćcie uwagę, tak, już mamy świecę czerwoną, która przełamała ten poziom, gdzie otworzyliśmy transakcję i już zwróćcie uwagę, zamyka się w plusie, wszystko w porządku, tak, mamy jeszcze jedną transakcję w plusie i zwróćcie uwagę, wszystko jak i mówiłem, tak, od poziomu oporu cena odwróciła się, tak, był wcześniej poziom oporu, od tego poziomu cena nie mała opór, tak, i nie mogła iść wyżej, tak, bo naprawdę wcześniej była cena odwrócona na tym poziomie i również teraz taka sama sytuacja, bo jest rozbieżność między wskaźnikiem i wykresem, tak, dlatego już mamy plusa. Dobrze, zwróćcie uwagę, szukamy innej pary walutowej, otworzymy na tej parze walutowej już ciekawa sytuacja, jeszcze jeden poziom oporu i otworzymy na tej parze walutowej transakcję. Dobrze, tak, mamy normalny procent wypłaty, tak, 250 dolarów, niżej 3 minuty. Dobrze, dlaczego niżej? Już jest widoczne, tak, zwróćcie uwagę. Mamy poziom, również poziom oporu. Tak, cena dochodzi do tego poziomu, tak, był taki szybki ruch wyżej. Na 5-minutowym wykresie mamy ten naprawdę trend wzrostowy jeszcze, tak, ale jeśli zwrócić uwagę na poziom oporu, tak, to poziom oporu jest silny, tak, i można zwrócić uwagę, że naprawdę na tym poziomie cena była wcześniej odwrócona i teraz znajduje się również na tym poziomie, tak, także na 5-minutowym wykresie można zobaczyć, że cena dochodzi do poziomu oporu, u którego może być odwrócenie, tak. Zmienimy ramę czasową, tak, żeby zobaczyć, gdzie znajduje się ten poziom oporu, tak, i przeanalizujemy na jednominutnym wykresie, co mamy. Na jednominutnym wykresie również mamy ten poziom oporu, tak, jest widoczny, zwróćcie uwagę, tak, gdzie była cena, gdzie ten opór nie był przełamany, tak. I wskaźnik RSI pokazuje, że cena znajduje się na poziom wykupienia, tak, znajduje się wyżej 70, to jest poziom wykupienia. Wcześniej, zwróćcie uwagę, cena nie przełamała ten poziom i teraz również znajduje się na tym poziomie oporu, tak, jest wykupiona na wskaźniku RSI, co pokazuje, że naprawdę jest możliwość tego, że cena będzie odwracać się i iść korekcję w dół. Dobrze, poczekamy na zamknięcie transakcji i zobaczymy.
Dobra, zostało jeszcze kilka sekund, tak, i zwróćcie uwagę, już cena znajduje się niżej poziomu otwarcia. Mamy plusy, jak i mówiłem, tak, i to jest analiza techniczna była prawidłowa. Wszystko w porządku, tak, mamy transakcję zamkniętą w plusie. Ten poziom oporu naprawdę cenę zatrzymuje, tak, i nie daje iść wyżej, i ten wskaźnik RSI pokazuje naprawdę wykupienie, które również daje sygnał do tego, że cena będzie iść w korekcji na tym poziomie, tak, bo i tutaj znajduje się, i również wcześniej była, ten opór nie dał cenie iść wyżej. Także wszystko w porządku, mamy plusa. Także na dzisiaj wszystko, dziękuję bardzo i na razie, do widzenia.